Wszędzie tam, gdzie nowy prezydent będzie chciał pomagać, będę witał z otwartymi ramionami jego gotowość do współpracy. Wszędzie tam, gdzie będzie chciał przeszkadzać, no zobaczy, na czym polega reguła konstytucyjna, znaczy kto rządzi w kraju i będę w tej kwestii bardzo konsekwentny, a jak będzie trzeba, też bezwzględny.
Trzeba przyznać, że Karol Nawrocki znajduje się obecnie w bardzo wygodnej sytuacji politycznej. Jako prezydent ma bowiem ograniczone, ale znaczące możliwości. Może składać projekty ustaw, jednak to na Sejmie i Senacie ciąży obowiązek ich przegłosowania i sfinansowania. Jeżeli Sejm odrzuci jakąś jego ustawę, Nawrocki zyskuje amunicję, by dalej uderzać w koalicję rządzącą. Z kolei jeśli Sejm przegłosuje jego projekt, to on zbiera wszystkie laury. Widać to pięknie na przykładzie podwyżki kwoty wolnej od podatku. Tusk złożył taką obietnicę 2 lata temu, ale nic z tego nie wyszło, bo jak zwykle nie ma pieniędzy. Nawrocki zapowiedział, że złoży taką ustawę, co od razu stawia Tuska pod ścianą.